Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcel V R. Jak pewnie wiecie, pozdrawiam y, Polskie Krzesło, y, Peterson Plus i Kubek dwa dwa cztery. Wbijajcie na ich kanały. To jest bardzo ważne. Więc przejdźmy do odcinka. W tym odcinku będziemy nagrywać Anika, Akinatora. E, e, Akinatora. E, e, więc, czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak, jestem Polakiem. E, czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie, ja nie jestem kobietą. Czy twoja postać ma zwie... związek z Wojanowicami? Nie. Czy twoja postać kręci film o Minecrafcie? Nie, ale mogę zacząć. Czy twoja postać ma sklep internetowy? Nie, jeszcze nie mam, ale może kiedyś będę miał. Czy twoja postać jest dzieckiem? Uj, tutaj jest problem. Poczekajcie chwilę. Dobra, rozwiązałem problem. Czy twoja postać ma cię, zna cię osobiście? Przecież ja jestem sobą. Więc tak, znam się osobiście. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? No, czy, czy ja jestem swoją rodziną? Tak, przecież... Kurde. Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? No tak, bo przecież ja mam takie same imię, czyli Marwialnie. <laughs> Nie no, ja się nazywam inaczej. E, czy twoja postać była w, w pra, Pradze? No nie jestem w Pradze, kurde. Czy twoja postać coś kolekcjonuje? Ja nic nie kolekcjonuję. Więc nie. Czy twoja postać nie je mięsa? Przez ja, przez, przez ja jem mięso.
Przecież ja nie jestem wegetarian, wegetarianem. Nie wiem, kurde. Dobra. Jem mięso i jem e, warzywa. Czy twoja postać lubi gry fabularne? Lubię gry fabularne. Czy twoja postać nagrywa na YouTubie? No tak, przecież już się pytał. Czy twoja postać jeździ Toyotą Corolla? Corolla? E, nie, przecież nie jest... E, w ogóle nie ma samochodu. Czy twoja postać lubi to, co robi? No, lubię to, co robię. Przepraszam. Wymknęło mi, wymsknęło mi się. Czy twoja postać urudzia... Uro... Oj, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Eee, bo z tym też jest... Dobra, sprawa załatwiona znów. Czy twoja postać lubi... No, nie lubię pociągów, chociaż raz nim jechałem. Czy twoja postać słucha heavy... Nie, nie słucham heavy metalu. Ty... Nie. Czy na serio tylko ze mną jest problem? Czy twoja postać jest w twoim wieku? No kurde, przecież ja jestem w swoim wieku. Czy twoja postać jest youtuberem? Kurde, zaraz się wkurczakuję. Czy twoja postać chodzi w niebie, ne, niebieskiej kurtce? No nie chodzę w niebieskiej.
Czy twoja postać lubi arbuzy? Oj, kurde, uwielbiam arbuzy. Czy twoja postać lubi glu... E, lubi matematykę, ale, nie, ale jeszcze nie programowałem żadnej gry. Czy twoja postać montuje filmy? Oj, długo filmuje, ponad, ponad pół godziny. No, pół godziny montuję. Eee, no. Nie, nie Gigus. Twój... Mm, kurde, ja na serio muszę się wpisywać. Wero, Weronika jest z kamu... z kanału Sza, Sharikan Kan i Marcelek V R? Jaki Marcelek? Marcel V R, YouTuber. Potwierdź. Kurde. Czuję się bardzo źle. Naprawdę bardzo źle, zaraz chce mi się płakać. Na serio. Ale nie będę kupował koł. Teraz nikogo nie szukamy, bo straciłem humor na szukanie. <sighs> Eee, żegnam was. Pa, pa. Dobra, montażysta, skończyliśmy to. Eee, co ja nadal nagrywam? Co ty gadasz, ja nadal nagrywam? Oj, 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 no faktycznie nagrywam.